Cześć Top Model Lover! Tak się właśnie dzisiaj zastanawiałem, jak Was przywitać i wymyśliłem taką nazwę, ponieważ skoro piosenkarze i piosenkarki mają nazwy swoich fandomów, to dlaczego my nie możemy mieć? Jak wiecie, co tydzień publikuję swoją opinię na temat kolejnego odcinka programu Top Model i jeśli dalej mnie nie subskrybujecie, to zachęcam do zrobienia tego i zaznaczenia dzwoneczka, ponieważ będziecie wtedy ze mną na bieżąco. Odcinek rozpoczął się od tego, że uczestnicy powrócili do domu i modeli modelek po ostatnim panelu i Ernest, chcąc załagodzić tą napiętą atmosferę między nim a Mają, zaproponował jej wprowadzenie razem z nim do pokoju zwycięzcy.
Dobra, to Maja, bierz swoje rzeczy i się wprowadzasz tutaj.
Na pewno.
Na pewno nie, ale na pewno tam nie.
Nie, ja sobie z chłopakami będę spała na kanapie.
Ale na pewno?
Na pewno.
Uważał, że nie musiał tego robić, ponieważ tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, nie zrobił nic stosownego, był szczery, ale w sumie nie obraził nikogo. Dominik, który mam wrażenie, że nadinterpretował całą tą sytuację, ostatecznie pogodził się z Ernestem.
Jeszcze raz. Dziękuję. No.
No dobrze, przejdźmy teraz do pierwszej sesji w dzisiejszym odcinku.
Waszym zadaniem jest stworzenie zaangażowanej społecznie okładki. Okładki, która opowie o problemach waszych i waszego pokolenia. Która pokaże nam, przeciwko czemu się dzisiaj buntujecie.
Uczestników podzielili na trzy teamy i grupa Mai wymyśliła pewien temat, na który wszyscy się zgodzili, włącznie z nią.
Idziemy w to, że wolność słowa sobie kierunkujemy właśnie w rodzącą się erotykę i w rodzącą się świadomość swojego ciała.
Ja niestety postawiłam na to, że idę za głosem większości i że zrobię to, co oni chcą.
Teraz dla was duże i ważne zadanie to jest wymyślenie słów, które niosą wasz komunikat, wasz przekaz.
Nasz temat w sumie był bardzo kontrowersyjny. Nie mówię, że to jest zły temat. Seks jest cudowny.
Z jej słów wynika, że nie do końca jej odpowiadał ten temat, dlatego nie rozumiem, dlaczego w sumie nie zwróciła im uwagi, jakiejś swojej propozycji nie dała, tylko po prostu się na to zgodziła i w sumie zaczyna już być taką tradycją to, że Mai ciągle coś nie odpowiada.
A to nie jest, to nie wygląda tak.
Za bardzo pozujesz.
A jak nie pragnę, to co mam udawać?
No chyba tak, w końcu na tym polega modeling, na wcielaniu się w różne role, tylko że tutaj model nie gra w filmie, a gra na zdjęciu.
Za bardzo pozujesz jak z kumplem. To jakby, wiesz,
Ale ja z nim inaczej nie zapozuję.
No, ale to jest jakby twoja...
No to jest nieprofesjonalne.
Zgadzam się, że to jest bardzo nieprofesjonalne, aby modelka nie potrafiła odnaleźć się w sytuacji, zwłaszcza że to nie jest jakaś super hardkorowa sytuacja i według mnie powinna oddzielić te swoje uczucia negatywne do innych uczestników od pracy.
Ja sercem tam czułam, że my na pewno nie wygramy tego zadania, bo widziałam innych, ich wolę walki, ich tematy.
O Jezu, znów się zaczyna, że patrzyła i inni wypadli lepiej. No to po co patrzy, jak to ją demotywuje? To już druga tego typu sytuacja u niej i ona w sumie tak się tym demotywuje i z góry zakłada, że jest przegraną i dlatego to wychodzi na zdjęciach tak, jak właśnie wychodzi.
Przedtem pani się pytała 1000 razy, czy czujecie, czy na pewno wam jest dobrze z tym.
Jesteś jedyna, która się boi tego tematu, czy jest was więcej?
Ja.
Ty.
Kurczę, Majka, czemu nie powiedziałaś wcześniej? Straciłyśmy cały czas.
No właśnie, i nie dość, że od siebie nic nie dała, to jeszcze pociągnęła grupę w dół, bo przez to grupa straciła ponad godzinę, a gdyby wcześniej zakomunikowała, że coś jej nie odpowiada, no to nie doszłoby do tej sytuacji.
Zacznijcie od tego, przeciwko czemu się buntujecie i zrobicie to w 5 minut. Tylko musicie źródło buntu znaleźć.
Ale wy musicie pogadać ze sobą we czwórkę.
Mamy 10 czy 15 minut na znalezienie nowego rozwiązania.
Nie wzięłam udziału, powiedziałam, że wolę zrobić zdjęcie niż na nim być.
Nowy temat, jak widać, również nie spodobał się Majce, ponieważ postanowiła ona nie brać udziału w tej sesji zdjęciowej, a po prostu stanąć za aparatem. I uważam za mega niesprawiedliwe to, że nie poniosła za to żadnych konsekwencji. Nikt jej nawet nie zwrócił uwagi za to, że odmówiła pracy, a przypomnijmy sobie na przykład Denisa z zeszłego sezonu, który odmówił rozebrania się podczas nagiej sesji i jury tak go zlinczowało, jakby po prostu popełnił największy grzech. Rozumiem oburzenie jury, że go wtedy wyrzucili, ponieważ idąc do programu wiadomo, z czym się to wiąże i że takie sesje nagie również są. Bardziej chodzi mi tutaj o to, że Maja robi ciągle to, co chce, tak naprawdę pracuje na 10%, podczas gdy inni robią to na 90%, a nawet na 100%. Odmawia wzięcia udziału w sesji zdjęciowej i wiem, że to nie była sesja panelowa, jak w przypadku Denisa, ale no, żeby nikt nic nawet na to nie powiedział, tylko jeszcze specjalnie się nad nią litowali i wymyślali specjalnie dla niej nowy temat, który również jej się nie spodobał. Według mnie tego już jest za wiele. Pozostałe dwie grupy pracowały z pełnym zaangażowaniem, byli zgrani i widać było, że czują swoje tematy. Najbardziej spodobała mi się okładka Chore jest społeczeństwo. Na drugim miejscu postawiłbym Szczęście jest wolnością, a na trzecim Nie mów mi, co mam robić. Modele i modelki z okładki Chore jest społeczeństwo wygrali sesję w magazynie Glamour. Drugim zadaniem była sesja w parach, a co więcej, uczestnicy sami musieli się do niej przygotować oraz być dla siebie nawzajem fotografami. Tutaj mamy w sumie przykład tego, jak Dominik i Ernest potrafią oddzielić swoje życie od tego na sesji. Mimo jakichś tam zgrzytów pracują i sobie nawzajem pomagają, a dla Mai ewidentnie jest to bariera nie do pokonania. Wiadomo, że pary dobrane są tak, aby z różnych konfliktów wycisnąć jak najwięcej się da, dlatego też Gracja została sparowana z Karoliną.
Nie dogadujemy się dobrze, bo już od czasu bootcampu ona po prostu sobie ustaliła, że jestem ta zła i się po prostu wzięła.
No i jak się domyślacie, było gorąco.
Przecież te wszystkie pozy, które ona ma, to jest mój pomysł.
Straszne są te zdjęcia.
No.
Słabo.
Chodziło głównie o to, że Gracja skupiła się na sobie i ciągle prosiła Karolinę o to, by ta jej robiła zdjęcia, zapominając w sumie o swojej koleżance. Do ich pracy wtrącił się Piruk.
Albo się decydujesz, że mamy sylwetkę taką, albo taką.
O, to jest piękne, to by było piękne.
Ale ty, ja nie mogę nacisnąć.
Jeżeli to było staranie, to gówno się stara.
Ustawił on kadr tak, aby Gracja mogła zrobić również dobre zdjęcie Karolinie i ta po kilku kliknięciach poprosiła Karolinę znowu o to, aby ta jej zrobiła zdjęcia i w sumie wykorzystała jej kadr.
Weź mi jeszcze jakąś cyknij. Jakoś tak, wiesz, portretowo w sensie.
Najlepsze zdjęcie jak dla mnie ma Dominik, Ernest również bardzo ciekawie wyszedł. Uważam, że ta para poradziła sobie najlepiej i w sumie ich zdjęcia wyglądają tak bardziej sesyjnie niż takie typowe zdjęcia na Instagram. Co jeszcze ciekawe, Maja postanowiła skomentować pracę Ernesta.
Trochę gołej klaty, złapanie się za kurtkę i to dla mnie było takie, no trochę stripteaser.
I po raz kolejny powiem, że bardzo denerwuje mnie hipokryzja, jaką prezentuje ta dziewczyna. Z łatwością ocenia innych, a sama płacze, gdy usłyszy szczere słowo. Podobały mi się również zdjęcia Dominika oraz Patrycji. Kolejnym zadaniem, i już w sumie ostatnim panelowym, była sesja nago i w sumie na samym wstępie chciałbym pochwalić wszystkich za to, że nikt nie robił tutaj dramatu z tym, że się ma rozebrać. To chyba jest w sumie pierwszy raz w historii, żeby się tak zdarzyło, żeby nikt nie miał z tym problemu.
Weronika, jestem troszkę oburzona, bo jedna z najpiękniejszych dziewczyn, co tutaj powinna dać czadu, taka jesteś jakaś smutna.
Musisz się obudzić. Po prostu jako człowiek.
Musisz po prostu więcej proponować od siebie.
Musisz obudzić się. Tak jakby cię tutaj z nami nie było.
Jurorzy zarzucili Weronice to, że na każdym zdjęciu ma smutną minę. Nie wiem do końca, czy jej mina jest smutna, według mnie wychodzi pięknie na zdjęciach, ale właśnie ma jeszcze dosyć mało propozycji. Liczę na to, że będzie to sukcesywnie wypracowywać. Na sesji dosyć kiepsko poradził sobie również Dominik. Jurorzy przyczepili się do tego, że nie ma on zbyt wysportowanego ciała, ale z drugiej strony, czy każdy model musi mieć ogromne mięśnie? Przypomnijmy sobie choćby zdjęcie Radka Pestki, który jest raczej drobnej budowy. Wydaje mi się, że u Dominika był właśnie bardziej problem tego, jak zapozować. Niezbyt dobrze wyszło to zdjęcie, no może gdyby kadr wyglądał tak. Ale w sumie to sesja nago i tutaj chodziło o pokazanie się w całości, no a całość niestety wygląda średnio. Jury wybrało zwyciężczynię sesji.
Dzisiaj wygrywa Patrycja.
Jak dla mnie zdjęcie Patrycji jest jednym ze słabszych. Na pierwszym miejscu postawiłbym w sumie Weronikę. I mimo tego, że nie ma właśnie wypracowanej jeszcze tej mimiki swojej, to tutaj akurat jej mina przypasowała. Na drugim miejscu postawiłbym Łukasza i w sumie widzimy tutaj innego Łukasza niż zwykle, za co ogromny plus. Świetnie wyszła twarz i w sumie mój wzrok skupia się na jego spojrzeniu. I tutaj w sumie kolejna ciekawostka, bo zobaczcie na jego ciało. Też nie jest jakoś super wyrzeźbione, ale miał trochę lepszą propozycję tej pozy niż Dominik. Na trzecim miejscu umieściłbym Karolinę Płocką, wyszła według mnie obłędnie i w sumie też miałem obawy, że na zdjęciach będzie wychodziła tak samo, ale na szczęście obawy okazały się niesłuszne. Wyszła bardzo delikatnie i zmysłowo. Czwarte miejsce zajmuje u mnie Mariusz, świetne ciało, piękna twarz. Podoba mi się również sceneria, więc czego chcieć więcej. Pozostałych uczestników postawiłbym na jednym miejscu, ponieważ tak naprawdę wszystkie zdjęcia są według mnie dobre. To najlepsze z najlepszych wyłoniłem wyżej. Dodam, że na sesji zaskoczyły mnie Maja, Agnieszka oraz Karolina, które w końcu wyszły inaczej niż zwykle. Świetnie na sesji poradził sobie również Dominik, jest takim silnym, mocnym mężczyzną na tym zdjęciu. Jest bardzo dobrze zbudowany, no wszystko po prostu tutaj gra. Ernesta uwielbiam i prawda jest taka, że on nie musi dużo robić, żeby super wypaść na zdjęciu, ale szczerze powiem, że dziś mnie nie zaskoczył, ponieważ w sumie od początku był na tym poziomie, a u innych po prostu widać progres, że z tego poziomu wspinają się coraz wyżej. Nie zmienia to faktu, że na zdjęciu wyszedł świetnie, ale no w zasadzie tak jak zawsze, więc nie ma tutaj takiego elementu właśnie zaskoczenia. I trochę się zaczynam bać, że nie znajdę u niego właśnie takiej różnorodności. Zdjęcie Gracji również mi się bardzo podoba, wygląda tutaj tak smukle, delikatnie, lekko i w sumie inni jej zarzucają, że idzie po trupach do celu i przez to ją nie lubią. A ja natomiast uważam, że jest to zaleta, ponieważ każdy musi się martwić sam o siebie. Wiadomo, że powinien zostać zachowany jakiś umiar, ale w sumie dobrze, że ma taką silną wolę walki o siebie, czego brakuje właśnie innym uczestnikom. Nie jestem fanem zdjęcia Patrycji, uważam, że ta opaska jest tutaj zbędna Że właściwie ta poza, mimika i wszystko nie jest jakieś oszałamiające, żeby zasługiwało na pierwsze miejsce. I nie mówię, że to zdjęcie jest jakieś złe, ale po prostu były na tej sesji lepsze. Mikołaj na tym zdjęciu ma mocne spojrzenie, a chciałbym go zobaczyć w sumie w takiej delikatniejszej odsłonie, jak dzisiaj Mariusza. Byłem w szoku, kiedy na panelu ogłoszono, kto odpada z programu.
Kolejną szansę dostaje Mariusz.
Zgodzę się z opinią jurorów, że to zdjęcie jest faktycznie najsłabsze z sesji, a ja nie wiem do końca, czy jest to jego wina, czy jest to też wina kadru, bo według mnie to zdjęcie jest okropnie skadrowane. Czuję pewną złość, ponieważ był to taki mój pewniak tej edycji i w sumie na każdej poprzedniej sesji poradził sobie bardzo dobrze i po prostu nie dowierzam, że tak łatwo było jurorom go wyrzucić. Liczyłem jeszcze na to, że może go Piruk przywróci, ale ten chyba trzyma swój przywilej dla Majki.
Bardzo jest mi przykro. Niestety cię nie przywrócę. Nie. Nie.
Ja wiem, że jurorzy powinni oceniać tylko na podstawie zdjęć z ostatniej sesji panelowej, ale idąc tym tropem, dlaczego w programie jest nadal Maja, dlaczego w programie jest nadal Łukasz? Oni przed tą sesją nie mieli dobrych zdjęć, ale i takich przepuszczano, bo jeszcze pokażą, co potrafią, bo się rozkręcą, bo jest potencjał. Ale zobaczcie, ile trzeba było czekać, aby oni się rozkręcili, a kogoś, kto zawsze wypadał super, wyrzucono od tak. Niemniej myślę, że jeśli Dominik zechce, to odniesie ogromny sukces w świecie mody, bo ma na to ogromne zadatki i będę trzymał za niego kciuki. Dajcie koniecznie znać, czy wy zgadzacie się z decyzją jurorów i napiszcie, kto według was wypadł najlepiej, a kto najgorzej. Dzięki za uwagę i do zobaczenia za tydzień.